Maciek, szukamy pozytywów w tym dzisiejszym spotkaniu i na pewno takimi były te próby dogrywania tobie piłek do przodu. Kilka tych sytuacji, szczególnie w pierwszej połowie, się pojawiło. Jak ty oceniasz to spotkanie ze Spadkowiczem z Ekstraklasy?
Znaczy generalnie myślę, że szkoda, że nie udało się tutaj choćby punktu zdobyć na tym trudnym terenie, bo gdzieś do ostatnich sekund walczyliśmy o tego gola wyrównującego. Może już pod bramką rywala brakło troszkę więcej konkretów, ale na pewno nie można odmówić nam zaangażowania, bo cała drużyna do końca walczyła chociażby o ten remis. No ale tak jak mówię, brakło troszkę konkretów już w finalnej fazie akcji.
Było kilka takich sytuacji, że całkiem nieźle próbowaliśmy rozgrywać piłką.
Tak, myślę, że to nie tylko w tym meczu pokazaliśmy, już we wcześniejszych meczach było widać, że nie boimy się grać w piłkę i odważnie rozgrywamy. Także to nie od tego meczu już widać.
Stadiony, myślę, już nie robią na nas wielkiego wrażenia, bo w zasadzie co kolejkę gramy na pięknym obiekcie, ale konfrontacja z drużyną, która w poprzednim sezonie była w tej najwyższej lidze w Polsce, gdzieś tam trochę elektryzowała przed meczem, czy to nie miało żadnego znaczenia?
Znaczy myślę, że do wszystkich meczy podchodzimy podobnie, bo z każdym przeciwnikiem bardzo ciężko jest o punkty, nawet choćby o jeden punkt. I nieważne, czy to jest Spadkowicz drugi, Spadkowicz z Ekstraklasy, czy Beniaminek. W każdym meczu jest bardzo trudno o punkty. A stadiony, no tak jak pan mówi, robią wrażenie, ale no, skupiamy się na tym, co jest na boisku.
W weekend mamy teraz trochę wolnego. Trener pozwoli trochę więcej odpocząć, czy nie ma to szans?
Weekend będzie wolny, ale do tego weekendu jeszcze popracujemy. Przeanalizujemy to spotkanie, będzie czas, żeby też wyleczyć urazy, będzie czas, żeby poprawić błędy z tego spotkania i też znajdzie się na pewno czas, żeby złapać trochę świeżości.
Dopiero 5 spotkań za nami. Twoim zdaniem to było najtrudniejsze spotkanie z tych 5? Podbeskidzie no, na wiele nam dzisiaj nie pozwalało. Szczególnie w drugiej części gry.
Czy najtrudniejsze? Nie wiem, bo z Miedzią Legnica, Miedź Legnica też bardzo wysoko postawił poprzeczkę. Na Resovii także było ciężko, także nie znam odpowiedzi, czy to było najcięższe spotkanie, bo rzeczywiście w każdym spotkaniu bardzo ciężko o te punkty, ale też w każdym spotkaniu będziemy my chcieli zawiesić przeciwnikowi wysoko poprzeczkę i myślę, że nie ma też z nami tak łatwo.
Maciek, i tak na koniec w drużynie widać, że już zaaklimatyzowałeś się dobrze, a jak zaaklimatyzowałeś się w Częstochowie? Zdążyłeś już polubić nasze miasto? Poznać jakieś fajne miejsca?
<laughs> Znaczy na zwiedzanie może jakoś nie mam czasu, bo dużo dosyć trenujemy, ale podoba mi się miasto, jest wszystko jak najbardziej w porządku. Może trochę te roboty drogowe Doskwierają w drodze na trening, ale no, trzeba jakoś sobie radzić.
Dzięki bardzo, powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję.